Poniedziałek, godzina osiemnasta zero zero, co oznacza, że nadszedł czas na raport inwestycyjny F X M A C dla widzów kanału Veto, czyli dla Was. Zaczynamy. Zazwyczaj w raporcie inwestycyjnym skupiamy się raczej na kwestiach związanych czy to z rynkami kapitałowymi, czy z rynkami finansowymi w ogóle, czy też z innymi kwestiami bezpośrednio związanymi z inwestowaniem, ale dzisiaj pozwolę sobie w krótkich żołnierskich słowach opowiedzieć o nowej polityce fiskalnej, e, nowych podatkach, których przecież miało nie być, e, a mówiono o tym, że ich nie będzie. Rząd zapewniał, że ich nie będzie oczywiście w poprzedniej kampanii, w ostatniej kampanii wyborczej do oczywiście wyborów parlamentarnych, a także w wyborach prezydenckich. E, Andrzej Duda obiecywał, że nie podpisze żadnej ustawy, która miałaby wprowadzić nowe podatki. No ale są na to sposoby, bo podatki, nowych podatków miało nie być, ale jednak, e, będą. Mm, tak też zresztą w ostatnich dniach nawet zapewniał minister finansów Tadeusz Kościński. Ale chyba zapomniano o tym, że jak już zapewne wiecie, od stycznia przyszłego roku zostanie wprowadzony słynny już chyba podatek cukrowy. Y, to będzie dodatkowa opłata nałożona na sprzedawców napoi słodzonych i małpek, napoi, napojów, <laughs> napojów słodzonych i małpeczek, czyli tych alkoholi sprzedawanych w butelkach poniżej trzystu mililitrów. No i taka opłata oczywiście zostanie przeniesiona, no, na kogo innego, jak nie na konsumentów, czyli po prostu zapłacimy za tego typu produkty więcej, e, przy kasie. I to jest klasyczny podatek piguł, który jest nakładany na tak zwane czynności generujące szkodliwe efekty społeczne. Brzmi to bardzo ciekawie. E, natomiast wiceminister finansów Piotr Patkowski twierdzi, że podatek cukrowy nie jest podatkiem, tylko jest opłatą. Mówił zresztą w jednym z wywiadów, że opłata cukrowa jest opłatą, a nie podatkiem, tak jak już powiedziałem. Ona nie będzie wpływała do budżetu państwa, tylko do budżetu Narodowego Funduszu Zdrowia, w cudzysłowie po to, aby, znaczy w cudzysłowie tu jest mój wtrąd, moje wtrącenie, mm, głównie po to, żebyśmy byli zdrowsi, a szczególnie nasze dzieci, bo to jest podatek dla dobra naszych dzieci. W związku z tym, teraz już dalej cytat ministra, wiceministra, w związku z tym, e, my ją oczywiście widzimy w sektorze finansów publicznych, natomiast w budżecie ona jest niewidzialną pozycją, bo ten strumień pieniędzy będzie kierowany gdzie indziej. Czyli to będzie niewidzialna pozycja, niewidzialny podatek, a w zasadzie to opłata. Mm, opłata dla naszego dobra, czyli klasyczny podatek, e, P I G U. No cóż, e, to już jest przesądzone, zresztą też ten podatek nie do końca konstytucyjnie został wprowadzony, ale kto by tam się konstytucją i praworządnością przejmował. Kolejna kwestia związana z nowymi regulacjami fiskalnymi to prawdopodobieństwo tego, że pojawi się podatek C I T dla spółek komandytowych, e, bo zresztą Ministerstwo Finansów w ciągu kilku dni, najbliższych kilku dni opublikuje projekt objęcia podatkiem dochodowym od osób prawnych właśnie spółki komandytowe. Podatek dochodowy od osób prawnych to jest podatek C I T. No i wzbudziło to dość sporo kontrowersji, bo Ministerstwo Finansów twierdzi, że spółki komandytowe to jest samo zło i ich popularność coraz większa, nie da się ukryć, że są stosunkowo popularne. Są coraz bardziej popularne dlatego, że służą do optymalizacji podatkowej, a tak naprawdę do unikania podatków i wyprowadzania zysków do rajów podatkowych. No a kto by chciał, żeby polski kapitał został albo był wyprowadzany gdzieś do rajów podatkowych? Więc trzeba nałożyć na nie regularny C I T, aby temu złemu procederowi ukrócić. Swoją drogą nie ma czegoś takiego jak dobry proceder, więc zły proceder to taki trochę pleonazm, no ale to nic. Natomiast jakie są problemy z tym C I T-em dla spółek komandytowych? No jednym z tych problemów jest kwestia chociażby tego, że może taka kwestia jak nałożenie C I T-u właśnie na tego typu spółki doprowadzić do podwójnego opodatkowania większości z nich, no bo to nie jest tak, że spółki komandytowe w ogóle są wolne od podatków, jak niektórzy wydają się twierdzić, ponieważ spółki komandytowe nie płacą C I T samego w sobie, ale podatki w nich są przerzucone, jest transfer fiskalny, transfer podatków na wspólników spółki, więc jest to temat dość mocno kontrowersyjny. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. No i kwestia kolejna, czyli pełne uzusowienie umów zlecenia. O tym się już mówi od pewnego czasu. Mówiono o tym, na tym od wielu, wielu miesięcy, natomiast wiadomo, że były wybory i ten temat raczej no, nie pojawiał się w mediach, był jak najmocniej ukryty, mniej więcej tak jak niektórzy ministrowie z tego rządu. I nad tym projektem akurat pracuje nie Ministerstwo Finansów, tylko Ministerstwo Rodziny, Pracy i Polityki Społecznej. Liczy na to zresztą, wprowadzając pełne uzusowienie, uzusowienie umów zlecenia, że takie zmiany wejdą w życie już od stycznia, czyli tak jak chociażby ten podatek cukrowy, który nie jest podatkiem, tylko jest opłatą według wiceministra finansów. Składka ma być odprowadzana od wynagrodzeń osób, które pracują przynajmniej na dwóch umowach zlecenia albo łączą pracę na zleceniu z etatem, czy tam działalnością gospodarczą. No, skutkiem tego będą oczywiście niższe wynagrodzenia, no bo trudno liczyć na to, że pracodawca przerzuci, a w zasadzie przerzuci, że weźmie na siebie wszystkie dodatkowe koszty takiego, takiego obciążenia. I to też może uderzyć najmocniej w te najbardziej osłabione branże, czyli te najbardziej sprekaryzowane branże, takie jak branża turystyczna czy branża gastronomiczna. Tutaj już nie wchodząc w ogóle w dywagacje na temat polskiego rynku pracy, To jego prekaryzacja jest dość duża. Ta pseudoelastyczność, która bierze wszystko co najgorsze z amerykańskiego rynku pracy, natomiast nie bierze tego co najlepsze z rynków pracy wysoko rozwiniętych, więc tutaj mamy taki ciekawy, ciekawy konglomerat różnych zdarzeń i regulacji. Swoją drogą to trochę jak z indeksem WIG dwadzieścia, który w momencie, gdy mamy panikę na giełdach z całego świata, spada tak samo albo jeszcze bardziej niż na przykład S and P pięćset, czyli światowy benchmark giełdowy. A gdy przychodzi do odreagowania, gdy mamy hossę, no to niestety nie chce rosnąć, czyli jak spadać to na całości, a jak rosnąć to, to tak średnio. Podobnie jest też z polskim rynkiem pracy, przynajmniej ja tak, ja tak na to, ja tak to postrzegam. Przechodząc już do rynków kapitałowych. W sektorze węgla koksującego, w sektorze wydobycia właśnie tego surowca zmian nie ma, fundamenty się nie zmieniły, a Jastrzębska Spółka Węglowa rośnie o prawie pięćdziesiąt procent w ciągu ostatniego tygodnia. Kurs obecnie przekracza dwadzieścia cztery złote, więc co takiego mogło się wydarzyć? No bo nie zawsze, no nie jest to zbyt często widziany obrazek, żeby spółka z WIG dwadzieścia rosła tak mocno w tak krótkim czasie. Co się mogło wydarzyć? A wydarzyć się mogło coś takiego, że w czwartek dwa tygodnie temu Komisja Europejska zaktualizowała tak zwaną listę surowców krytycznych. Surowce krytyczne to są takie, w których, których dostępność po prostu będzie spadać szybciej niż popyt na nie, mówiąc najprościej. Czyli docelowo wydaje się, że tych surowców będzie coraz mniej i ich ceny będą a, rosły, stąd też ich strategiczne znaczenie. Natomiast węgiel koksujący, którego właśnie J S W jest producentem, został na tej liście Komisji Europejskiej utrzymany przynajmniej na kolejne trzy lata, czyli przynajmniej do dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku, razem z innymi trzydziestoma sześcioma strategicznymi surowcami. I na piątkowej sesji, na piątkowej sesji, nie ostatni piątek, tylko jeszcze poprzedni, akcje J S W rosły ponad pięć procent, natomiast na poniedziałkowej sesji, e, na poniedziałkowej, e, sesji o ponad trzydzieści procent i obroty wtedy przekraczały powyżej siedemdziesiąt, przekraczały siedemdziesiąt milionów złotych, więc całkiem sporo. Skąd taka reakcja, można byłoby zapytać? Bo nie do końca wydaje się ona, nie do końca ta reakcja wydaje się uzasadniona. No i trudno jednoznacznie, trudno jednoznacznie stwierdzić, no bo nie prognozowano tak naprawdę, że węgiel koksujący zniknie z listy strategicznych surowców Komisji Europejskiej, więc wydaje się, że Ta, ten optymizm inwestorów, optymizm akcjonariuszy jest troszeczkę przesadzony. Natomiast już wcześniej też pojawiły się w ogóle jeszcze w międzyczasie informacje, że J S W będzie jedyną spółką w Europie, która będzie wydobywała węgiel koksujący i która będzie go sprzedawała. Tylko co z tego, skoro już wcześniej to było wiadomo, ponieważ w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku kończą działalność ostatnie czeskie kopalnie węgla koksującego w Unii Europejskiej i wtedy na placu boju zostanie J S W i właśnie Polska Grupa Górnicza, z tym, że Polska Grupa Górnicza, jej, jej stosunek przychodów z węgla koksującego to jest jedynie niewielki wycinek tego, co ta spółka zarabia, choć chciałoby się zażartować, że bardziej traci, bo P G G jest dość... P G G jest technicznym bankrutem, no nie ma co tutaj ukrywać. Natomiast J S W już od wielu lat był liderem rynku węgla koksującego w Europie, ale to nie z Unii Europejskiej pochodzi jego konkurencja, więc dyskontowanie tego typu wydarzeń w tak mocny sposób jest dla mnie co najmniej niezrozumiałe i wynika, wydaje mi się, albo ja czegoś nie wiem, albo ci ludzie, którzy mocno podbijali cenę J S W w ostatnim tygodniu, czegoś nie wiedzieli. Co więcej, no, fundamenty węgla koksującego cały czas są bardzo słabe. Mamy trend spadkowy na tym surowcu, cena mniej więcej wynosi około sto dwadzieścia dolarów za tonę, więc bardzo blisko historycznych minimów. Co do wzrostów na J S W i jakiegoś takiego poszukiwania, poszukiwania przyczyn tych wzrostów, no to można byłoby stwierdzić, że przyczyniły się do tego też informacje o tym, a w zasadzie doniesienia, takie prognozy, że wsparcie w ramach tarczy antykryzysowej dla J S W, czyli spółka wnioskuje o tam jeden przecinek siedemdziesiąt pięć miliarda złotych. Decyzja o przyznaniu tego wsparcia może być już podjęta, a w zasadzie może jeszcze w październiku zostać podjęta. No ale trudno polecić, powiedzieć. Chciałem powiedzieć polecieć. A jeśli chodzi już o latanie i w zasadzie wylatywanie, to może się wydarzyć tak, że J S W już niedługo wyleci z indeksu W I G dwadzieścia. A dlaczego tak jest? No to już o tym za chwilę, ale jeszcze rzućmy okiem na indeks, na indeks. Rzućmy okiem na wykres J S W. E, jeśli chodzi o jego obecne notowania, tak jak wspomniałem, powyżej dwudziestu czterech złotych. Tutaj, jeśli chodzi o, chodzi o opór w okolicach dwudziestu, został no, dość łatwo pokonany przy takim momentum wzrostowym, nie ma co się dziwić. Kolejny poziom, na który warto zwrócić uwagę, to jest około, to jest około trzydziestu złotych. W tym, na tym poziomie reagowano bardzo <laughs> dawno temu, no bo widzicie, jaki jest w ogóle trend spadkowy na J S W jest potężny, trwający od ponad dwóch lat, więc tu nawet ciężko w międzyczasie wyznaczać jakieś poziomy, ale już jeżeli mielibyśmy się czegoś łapać, no to około trzydziestu mamy kolejny, kolejny opór, gdzie jak widzicie cena reagowała czy w dwa tysiące czternastym, czy w dwa tysiące szesnastym, no ale to są wszystko jednak, no to te reakcje są małe, bo ciężko jest za cokolwiek się łapać przy tak dużym momentum spadkowym.
O, wy-, o jakimś przełamaniu trendu spadkowego nie ma co na razie jeszcze mówić, ale gdy sobie patrzymy na wykres z takiej perspektywy, to jeszcze nie wygląda to, nie wygląda to tak jakoś tragicznie. A dlaczego J S W może wylecieć z, dlaczego J S W może wylecieć z WIG dwadzieścia? A to chociażby dlatego, że debiut Allegro staje się faktem. Debiut Allegro, było sporo spekulacji, było medialnych doniesień bardzo wiele, było też mnóstwo przecieków od anonimowych informatorów, jak to pisze Bloomberg, familiar with the matter, czyli związanych ze sprawą, ale nie chcących się w jakikolwiek sposób ujawniać. A teraz już oficjalnie wiadomo, że Allegro jeszcze w tym roku wejdzie na giełdę papierów wartościowych w Warszawie. Tylko na giełdę papierów wartościowych w Warszawie, nie będzie dual listingu na żadnej z innych giełd w Europie. I w ramach emisji nowych akcji planuje pozyskać mniej więcej około miliarda złotych. I te fundusze, które obecnie są w posiadaniu grupy Allegro, czyli Cinven, Permira, M I T, Europa Partners, one będą oferować swoje akcje również na sprzedaż w trakcie pierwszej oferty publicznej. Tylko nie wiadomo, ile tych akcji będzie i za ile, jaka będzie cena emisyjna tych akcji. Natomiast prognozowane jest, że około powiedzmy od dwudziestu do dwudziestu pięciu procent posiadanych akcji przez te fundusze zostanie wystawione na sprzedaż podczas I P O. Wiadomo, że teraz mamy roadshow zarządu, bo powoli zbliża się coraz większymi krokami ten debiut. Roadshow zarządu, czyli ten moment, w którym spółka spotyka się z inwestorami kluczowymi, z inwestorami instytucjonalnymi i mówi, jaka to ona jest świetna i jakie świetne perspektywy stoją przed wszystkimi, którzy zainwestują w debiut. Więc brak konkretów. Natomiast wiadomo, że kasa z emisji ma pójść na spłatę zadłużenia, w tym między innymi takiego pięcioletniego kredytu na pięć i pół miliarda złotych, ogromny kredyt. Natomiast e, jeżeli mielibyśmy już przejść do takich danych finansowych, no to w tej chwili wskaźnik EBITDA do zadłużenia netto wynosi trzy przecinek siedem. Natomiast spółka po emisji nowych akcji, po debiucie chce zejść mniej więcej do poziomu trzech i lekko poniżej trzech. Według tych czerwcowych pierwszych doniesień Bloomberga od ludzi, którzy byli familiar with the matter, Allegro chce pozyskać w ramach debiutu mniej więcej nawet do trzech miliardów dolarów. Wtedy by to znaczyło, że taki debiut byłby największym w historii G P W i to bardzo, bardzo największym, jeżeli możemy tak powiedzieć. I wynosił ogólna wartość wtedy spółki, kapitalizacja grupy Allegro już od razu pierwszy dzień notowania, notowań na warszawskiej giełdzie mogłaby wynosić około czterdziestu miliardów złotych. Wtedy to znaczyłoby, że grupa Allegro rywalizowałaby bezpośrednio właśnie z C D Projektem, czyli ze spółką, która w tej chwili bezapelacyjnie ma najwyższą kapitalizację na naszej giełdzie.
I przy pierwszej rewizji składu portfela indeksu W I G dwadzieścia mm, Allegro by tam wskoczyło. Prawdopodobnie właśnie za J S W albo za Alior Bank, ewentualnie też e, możliwe, że za mBank, bo mBank ma bardzo niskie obroty w ostatnim czasie, a tutaj liczy się nie tylko kapitalizacja, ale też obroty. No ale zobaczymy, jak to będzie. Wciąż jeszcze jest mało konkretów, e, natomiast wiadomo, że niemal na pewno odbędzie się jednak runda dla inwestorów indywidualnych. Ta runda dla inwestorów indywidualnych obejmie około pięć procent, pięć procent akcji, czyli mniej więcej jeżeli zakładamy, że jeżeli zakładamy, że Allegro chce zrobić emisję nowych akcji na kwotę mniej więcej miliarda, no to jeżeli pięć procent dla małych inwestorów, czyli dla nas, no to mniej więcej pięćdziesiąt milionów złotych za taką sumę mogliby objąć akcje detaliczni akcjonariusze. Co za tym idzie, musi pojawić się też prospekt emisyjny. Prospekt emisyjny o dziwo będzie złożony najpierw w Luksemburgu do luksemburskiego nadzoru finansowego C S S F, a później zgodnie z prawem musi zostać też zatwierdzony przez Komisję Nadzoru Finansowego, żeby ta oferta publiczna na rynku pierwotnym mogła zostać prze-, przekazana albo mogła zostać też przeznaczona dla inwestorów detalicznych. Więc będzie debiut Allegro również dla nas, e, przeciwnie do tego, co mówiłem wcześniej. Natomiast e, inną kwestią jest to, czy ten debiut rzeczywiście da zarobić i czy jest on okazją inwestycyjną, bo mówi się, że fajnie, fajnie, ale będzie to wielki debiut, na pewno będzie to duże wydarzenie dla polskiego rynku kapitałowego, wydarzenie historyczne. Natomiast ten debiut bierze się stąd, że fundusze, które obecnie są w posiadaniu Allegro, chcą się po prostu skeszować przed listopadowym wejściem Amazona do Polski. Zresztą na tym roadshow zarządu, na tej dzisiejszej konferencji Allegro się chwaliło, że jest takim fenomenem na skalę światową, bo jako jedyne w zasadzie z innych serwisów tego typu, takich lokalnych, jako jedyne utrzymało hegemonię, jako jedyne utrzymało naj, no to ten, ten największy kawałek ciasta na swoim rynku. No bo Allegro jest bezapelacyjnie największym, największą platformą e-commerce w Polsce, większą niż AliExpress i większą niż Amazon, no ale nie ma, czy tam Amazon, żeby zaraz mi ktoś poprawi, że się mówi Amazon, a nie Amazon. No ale trudno się dziwić, że Allegro jak na razie nie dało się przegonić Amazonowi, skoro, skoro Amazon jeszcze tak na dobre no nie wszedł do Polski, bo możemy korzystać z niemieckiego Amazona, ale tak naprawdę no, w bardzo okrojony sposób, więc nie ma się co dziwić. Więc tutaj pojawiają się, pojawiają się takie podejrzenia, że no, trzeba, trzeba, fundusze nie wierzą w to, że Allegro stawi czoła Amazonowi, gdy ten już na dobre wejdzie do Polski, no i chcą się po prostu jak najszybciej skaszować, póki jeszcze to jest cokolwiek warte. Ale jak będzie, zobaczymy. Ja osobiście nie będę brał udziału, nie będę brał udziału w pierwszej ofercie publicznej, natomiast na pewno będę stał z boku, spoglądał, może będę próbował znaleźć jakieś dołki. Zobaczymy, jak to będzie. Na pewno będzie bardzo ciekawie i będzie o czym mówić. No a to jest najważniejsze, żeby było o czym mówić. Więc przejdę teraz do kolejnego tematu, o którym chciałbym coś powiedzieć. Mianowicie chciałbym coś powiedzieć o sektorze bankowym. A sektor bankowy, jak się pewnie domyślacie, ma spore problemy. Zgodnie z prognozami te w zasadzie niemal zerowe, historycznie niskie stopy procentowe, czy ryzyko związane z postępowaniami sądowymi w sprawie kredytów frankowych i związane z tym odpisy aktualizacyjne, które ciążą na wynikach, czy też spadek popytu na kredyty, czy regulacje dotyczące maksymalnych kosztów pozaodsetkowych wpływają bardzo negatywnie na sektor właśnie bankowy. Bardzo długie zdanie, mam nadzieję, że nikt się nie pogubił i że nie zrobiłem w nim żadnego błędu. No ale przechodząc do konkretów, zysk netto sektora bankowego w okresie styczeń-lipiec, czyli w ostatnich, e, ile to? siedmiu miesiącach, wyniósł cztery przecinek trzydzieści pięć miliarda złotych. Jest to spadek o ponad pięćdziesiąt dwa procent w porównaniu do zeszłego roku. Co więcej, też jeśli chodzi o straty banków, to siedemnaście banków, w tym dziewięć komercyjnych i osiem spółdzielczych, mają na sobie stratę netto łącznej, o łącznej wysokości jednego miliarda złotych. No, wcześniej takich wyników tak złych nie było. Natomiast w samym lipcu spadek rentowności sektora był jeszcze bardziej dotkliwy, no bo zysk netto wyniósł zaledwie czterysta dwadzieścia milionów złotych i to jest wynik słabszy o siedemdziesiąt trzy procent w porównaniu do lipca zeszłego roku. siedemdziesiąt trzy procent to już jest naprawdę spory zjazd. Można powiedzieć, że wodospad. Oczywiście banki próbują nadrabiać chociażby opłatami i prowizjami, co być może każdy z Was zauważył, dostając maile z informacją o aktualizacji tabeli opłat i prowizji, bo miesięczny wynik właśnie z opłat i prowizji wzrósł o dziewięć procent w samym lipcu. No i oczywiście pozostaje, pozostaje pytanie odwieczne, czy to jest dobry moment na wejście w spółki bankowe? Ciężko jest mi powiedzieć, ale pozwolę sobie przytoczyć wypowiedź prezesa P K O, czyli Zbigniewa Jagiełły, który powiedział, że mm, tak naprawdę banki dopiero w najbliższych miesiącach, czyli nie teraz, tylko dopiero za jakiś czas odczują te negatywne skutki niskich stóp procentowych. Przypominam, że stopa referencyjna w Polsce to jedna dziesiąta procenta, najmniej w historii.
No i tak naprawdę to dopiero ten negatywny wpływ niskich stóp procentowych na wyniki banków, na wyniki finansowe banków, na ich kondycję ogólną dopiero jeszcze przyjdzie i będzie jeszcze gorzej. Więc wydaje mi się, że zastanawiając się nad wejściem, czając się, czając się na wejście w jakąś spółkę z sektora bankowego, czy chociażby w jakiś produkt strukturyzowany, chociażby w indeks WIG Banki, wydaje mi się, że to jeszcze nie jest ten moment. Ryzyko jest dość duże w tej chwili. Choć wiadomo, że powoli coraz więcej inwestorów będzie się zastanawiało, czy to już jest ten moment, czy nie, i będą powoli uśredniać, uśredniać, uśredniać i to może być taką samospełniającą się przepowiednią, która będzie też impulsem popytowym. A to, jak źle dzieje się w sektorze bankowym, obrazuje indeks WIG Banki. WIG Banki, który skupia piętnaście największych spółek z sektora, notowanych oczywiście na giełdzie papierów wartościowych w Warszawie. I zauważcie, że w perspektywie rocznej spadek to prawie pięćdziesiąt procent. W tej chwili, gdy mamy indeks wyceniany na trzy tysiące dziewięćset jeden pro, punktów, no to spadek to ponad czterdzieści siedem procent. Rok temu indeks był powyżej siedmiu tysięcy trzystu punktów, <laughs> więc zjazd jest naprawdę spory, ale to nawet nie chodzi o ten zjazd. Mamy wodospad, który zaczął się już w połowie lutego, czyli co znamienne, zaczął się znacznie wcześniej, może nie znacznie, ale zauważalnie kilkanaście sesji wcześniej niż porządne spadki na innych spółkach, niż ta marcowa panika na rynkach kapitałowych całego świata, czyli już wcześniej banki zaczynały tracić, a ten e, tak naprawdę największy spadek to jest okres od czwartego marca do e, mniej więcej dwunastego marca, czyli kilka sesji, powiedzmy, że tydzień handlowy, gdzie mamy spadek z ponad sześciu tysięcy dwustu pięćdziesięciu punktów do czterech tysięcy, do czterech tysięcy i to, co widać, yy, mamy dołek z połowy marca jest wyżej niż obecna wycena tego indeksu, co pokazuje, że nie było żadnego odreagowania. Tutaj była jakaś próba walki, próba walki w okolicach czerwca, gdzie no cztery tysiące, prawie cztery tysiące czterysta się tutaj zbliżaliśmy, nawet chyba szczyt wynosił powyżej, tak, powyżej czterech i pół wynosił szczyt lokalny, natomiast to wciąż jest niżej niż, znaczy to wciąż, to co teraz mamy, jest <laughs> niżej niż było w trakcie tej największej paniki, więc jak na razie jakichś specjalnie optymistycznych prognoz dla sektora bankowego nie ma.
No ale zobaczymy, co się będzie działo, co się będzie działo w przyszłości. No i na sam koniec jeszcze kalendarz ekonomiczny. Zacznę od wtorku, bo poniedziałek tak naprawdę już jest za nami. We wtorek dane dotyczące produkcji przemysłowej w Chinach, średnie wynagrodzenie z uwzględnieniem premii w, z Wielkiej Brytanii. No i wskaźnik C P I, wskaźnik C P I, czyli inflacja w Polsce. Oprócz tego decyzja w sprawie stóp procentowych Rady Polityki Pieniężnej, natomiast no, tutaj żadnych zmian na razie się nie oczekuje, więc są to dane zupełnie marginalne, ale z tych danych bardziej istotnych to nastrój ekonomiczny Z E W, wskaźnik Z E W w Niemczech. To myślę, że warto jest zwrócić, zwrócić na ten, na ten odczyt uwagę, szczególnie że prognozowany jest niższy niż ten, który był w zeszłym, w zeszłym miesiącu. Oprócz tego, przechodząc do środy, możemy zwrócić uwagę na wskaźnik C P I z rynku angielskiego, czyli właściwie nie angielskiego, co z Wielkiej Brytanii, czyli inflacja, a także sprzedaż detaliczna bazowa w U S A, no i zapasy środowo, typowo środowo, typowo środowo dane z rynku ropy naftowej, ropa W T I, zapasy ropy naftowej i inwentarze ropy naftowej w Cushing i decyzja w sprawie stóp procentowych ze strony F O M C, Komitetu do Spraw Otwartego Rynku. Oczywiście mówimy tutaj o stopach procentowych w Stanach Zjednoczonych, natomiast <clears throat> żadna zmiana nie jest, nie jest przewidywana. Czwartek to inflacja w strefie euro, inflacja, wskaźnik C P I, chociaż pamiętajmy, że to wskaźnik H I C P jest tym benchmarkiem dla inflacji w strefie euro, a także decyzja w sprawie stóp procentowych w Wielkiej Brytanii, natomiast tutaj też zmian się nie przewiduje. Ustabilizowane stopy procentowe w większości czołowych banków centralnych na historycznie niskich poziomach. Raczej na razie nie wydaje się, żeby ktoś jeszcze zjeżdżał niżej, ani tym bardziej, żeby podnosił te stopy. Oprócz tego czwartkowe dane cotygodniowe z amerykańskiego rynku pracy, zadeklarowani wstępnie bezrobotni, minimalnie, prognoza minimalnie niższa od tego, co było tydzień wcześniej. Piątek, sprzedaż detaliczna w, sprzedaż detaliczna w Wielkiej Brytanii za sierpień, a także podstawowa sprzedaż detaliczna, wskaźnik cen nowych nieruchomości z rynku kanadyjskiego. Na sam koniec przypominam i zapraszam Was też do skorzystania z naszej Akademii Inwestora, czyli rocznego projektu edukacyjnego. Projekt edukacyjny, który zawiera pięćdziesiąt dwie lekcje cotygodniowe. Za nami już są dwie lekcje, więc zostało jeszcze pięćdziesiąt. Oczywiście korzystając Dołączając do naszej akademii, dostajesz dostęp do wszystkiego, więc te lekcje, które już miały miejsce, też możesz sobie jak najbardziej obejrzeć. I z każdym kolejnym zakupem cena tego kursu wzrasta o jeden złoty i nigdy niższa nie będzie, więc ci, którzy weszli wcześniej, są premiowani, mają premię, mają jakąś tam dyskonto za to, że nam zaufali. A jak być może pamiętacie, chyba gdy mówiłem ostatni raz, czyli dwa tygodnie temu, o Akademii Inwestora, no to cena była poniżej, z tego co pamiętam, sześciuset złotych, więc szczerze Was zachęcam. Na naszej stronie możecie zresztą zobaczyć dokładnie, jaki jest cel Akademii Inwestora, jakie się znajdują materiały, jakie będą tematy, a także, a także przede wszystkim skorzystać, dodając do koszyka. Dzięki za obejrzenie Akademii, nie Akademii Inwestora, tylko jak to się nazywa? Raportu inwestycyjnego F X M A C. No i do zobaczenia za tydzień. Cześć!